Szczęść Boże. Nazywam się brat Janusz Dudek i chciałbym z wami dzisiaj porozmawiać na temat Ewangelii na najbliższą niedzielę. W niej to Pan Jezus daje nam gotowe rozwiązanie, jak powinniśmy postępować z naszymi wrogami. Posłuchajcie.
Do dzisiejszej pracy potrzebne będą.
Podkładka, miska, sól, mąka, woda, czerwona farba, pędzelek, wykałaczka, sznurek.
Wiecie, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb. A ja wam mówię, nie szukajcie odwetu temu, kto cię uderzy w prawy policzek, nastaw i lewy. Temu, kto chce pozwać cię do sądu, by zabrać ci koszulę, pozostaw również płaszcz. Zmusza cię ktoś, abyś szedł z nim jedną milę, idź z nim dwie. Temu, kto cię o coś prosi, daj, a temu, kto chce od ciebie pożyczyć, nie odmawiaj.
Najpierw zrobimy masę solną. Mniej więcej taką samą ilość soli wsypujemy do naczynia i mąki. Delikatnie mieszamy, żeby nam się połączyły razem i dolewamy niewielką ilość wody. I staramy się z tego zagnieść ciasto. Dobrze wyrobioną masę solną przekładamy na deseczkę lub tekturkę, co kto ma. I odrywamy kawałeczek. Aby być dobrym człowiekiem i nie odpłacać złem za złe, to trzeba mieć dobre serce. I dzisiaj wykonamy takie właśnie serduszko z masy solnej. Najpierw próbujemy zrobić taką kuleczkę. Rozgniatamy i formujemy serduszko. Dokładnie paluszkami. Teraz patyczkiem lub wykałaczką przebijamy dziurkę, robimy dziurkę. Okay. Z reszty masy możecie sobie wykonać jakieś inne rzeczy, jakie Wam się podobają. Wykonane serduszko malujemy na kolor czerwony. Z każdej strony. Tego serca jeszcze nie możemy nawlec na y, nasz przygotowany sznureczek, ponieważ jest mokry. Najpierw trzeba go wysuszyć, odłożyć na kaloryfer i wysuszyć.
Przygotowane przez Was serduszko możecie sobie zawiesić na szyi, aby Wam zawsze przypominało o tym, aby być dobrym człowiekiem.
Przez te słowa Pan Jezus zachęca nas do tego, abyśmy byli dla innych dobrzy, mimo tego, że oni względem nas postępują bardzo źle. Mi to zawsze przypomina taki obraz zawieszonego materiału na sznurze, który wolno sobie wisi. I jak uderzymy w taki materiał piłką, to ten materiał zatrzyma piłkę i ona się sunie na dół, a nie odbije. I wydaje mi się, że Pan Jezus właśnie zachęca nas do tego, aby nasze dobre postępowanie w odpowiedzi na zło właśnie było takim materiałem zatrzymującym, abyśmy mimo tego, że zostaliśmy ofiarą jakiegoś złego postępowania, nie postępowali też źle, a postępowali dobrze. Czyli jeżeli ktoś mnie uderzy, to złym, złą odpowiedzią będzie oddanie mu, uderzenie go. Jeżeli ja odejdę i nie będę z nim się bił, nie będę mu dokuczał i nie będę go przezywał, to zatrzymuję to zło i to zło się nie odbije i się nie powiela. I wydaje mi się, że właśnie do tego zachęca nas Pan Jezus, abyśmy to zło zatrzymywali, zabierając mu moc, nie odbijając go. Tego Wam życzę. Mimo tego, że to nie jest proste, ale możliwe, bo sam Pan Jezus nas tego uczy.